Dzień dobry, dzień dobry, próba druga, bo chyba nie włączyłam czegoś. O, jestem. Mam nadzieję, że będzie, słuchajcie, internet, bo już mi trochę odłączało. Boję się ludzi um, i słuchajcie, i właśnie to, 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 to jest przykład, e, że ta pani była wcześniej już u innych konsultantów też totalnej biologii, w takich odstępach czasu paroletnich. No wiecie, że jedno z głównych narzędzi totalnej biologii jest zawsze pita, pis, pisanie opowiadań, prowadzenie dziennika, ale to tak nie tylko totalnej biologii, ale też e, psychoterapii i innych takich nurtów e, psychologicznych, że pisanie dziennika, wyładowanie poprzez opowiadania swoich emocji, no to jakby e, wspomaga i faktycznie to wspomaga. Ale jeśli jesteś osobą, która ma wyparte całkowicie swoje dzieciństwo, e, która nie pamięta swojego dzieciństwa, która y, mówi o rodzicach tylko w superlatywach takich bardzo mocnych, albo jeśli zawsze pytam y, kogoś o, o, o swoje emocje, to ktoś od razu mówi mi o swojej, o swojej mamie czy o swojej tacie, no ale wiesz, oni mieli mi ciężko, no to wiem, że tam jest już grubo. I też e, trzeba zda- zdać sobie sprawę, że jak od małego człowiek mógł polegać sam na, sam na siebie, sam, samemu na sobie, było odcięcie, że nawet jak temu rodzicowi było trudno, to tam, gdzie jest trudno, to rodzicowi, to rodzic nie widzi swojego dziecka. Po prostu, bo on żyje w jakimś swoim trudzie, tak? To dziecko jest niedostrzegane. I tak jak dziecko jest niedostrzegane, to on, ono później w życiu dorosłym też nie widzi siebie, boi się pomocy, boi się prosić o pomoc. To jest też takie bardzo mocne zakotwiczenie, że ja dam sobie radę sama, dam sobie radę sam i tak dalej. Ale zawsze nie, nieraz też mówiłam o tym, ale sporo nowych osób, więc jakby będę to mielić. Zgłoszenie się do kogoś o pomoc, zaufanie drugiemu człowiekowi, wygadanie się, czyli jakby, o, jasne, te opowiadania są fajnym narzędziem, ale ta obecność, uważność, bycie wysłuchanym, bycie zrozumianym daje ogromnego kopa terapeutycznego drugiej osobie. I właśnie ta pani, pomimo że korzystała z pomocy innych konsultantów, dzisiaj była przerażona konsultacją, bo ja jej powiedziałam, że ona potrzebuje chwilowo lepiej, żeby skorzystała z pomocy psychiatrycznej. E, pomimo, że ona pracę z wewnętrznym dzieckiem jakby to fajnie było, bo widziała e, tę swoją dziewczynkę, ale też z pomocy psychoterapeutycznej, bo potrzebuje spotkań regularnych co tydzień. Po prostu, tak? Ja takich akurat możliwości nie, tutaj nie daję. Też to celowo zrobiłam jakby tak, bo nie chciałam być traktowana jako psychoterapeutka, ale to jest bardzo ważne. I to jest przykład, że nieraz Wam mówię, że czasami polecam moje właśnie te warsztatowe webinary, gdzie docieramy do wewnętrznego dziecka, ale czasem pomoc, i teraz też maile dostaję w ogóle od Was, że ktoś zaczął też webinary, ale Ewa tak mi wywala i zawsze mówię, proszę iść na psychoterapię, Bo praca z drugą osobą to jest baza. Samo zaufanie komuś to jest baza. Samo w ogóle zacznięcie, wypuszczenie tego głosu, wyrażenie siebie, to jest baza. I to, co teraz nieraz się zdarza z tym, co jest przerażające, przerażające często jest to, jak ktoś zmierza się, dotyka tej prawdy, że jednak to moje dzieciństwo było trudne, jednak ci rodzice nie byli tacy fajni. Czasami to ja nie jestem fajnym rodzicem czy partnerem. To jest to. Czyli jakby też dotknięcie prawdy, ktoś unika jakby e, takich regularnych spotkań, no bo nagle wszystko się wyrzuca. Ktoś staje w prawdzie. Zaczyna, ja to mówię zawsze, być rozebranym, tak? Ale nie bójcie się tego, bo tylko ten sposób może dojść do dobrego życia, tak? Możecie czuć się lepiej, bo prawda wyzwala i też, ale praca z drugim człowiekiem, nawet jak traficie, że nie, jeden terapeuta nie okej, drugi terapeuta zły, trzeci terapeuta po prostu szukajcie takiego, który, w którym będziecie się czuć bezpiecznie, gdzie wasz układ nerwowy będzie się uspokajał, tak? Bo tak dzisiaj jakby jedną z właśnie konsultacji było, że ta pani do mnie, jestem w szoku, że ja w ogóle dzisiaj płaczę. A ja mówię, to dobrze, że płaczesz, bo czujesz się widocznie przy mnie bezpieczna, tak? Ale bardzo pamiętajcie, praca z drugim człowiekiem, czasami grupy, w ogóle w takie wsparcia, czasami czasem proponuję, jak ktoś jest D D A, idźcie na grupę, są różne sobie takie meetingi, spotkania, to bardzo daje takie poczucie bezpieczeństwa, też przyzwyczajacie swój układ nerwowy, swój mózg do tego, że dru- z drugim człowiekiem mogę czuć się bezpieczna. W ten sposób też odpuszczacie kontrolę, tak? To jest, słuchajcie, naprawdę bardzo ważne. Tak dzisiaj chciałam, e, i, i jeśli tego nie macie, że wy bo, bo, boicie się drugiego człowieka, e, nie ufacie, wszystko musicie sami, no to tutaj czasami te warsztaty mogą przynieść różnego rodzaju odwrotny skutek, tak? Albo e, jednorazowe spotkanie z jakimś terapeutą. No, jeśli coś macie zakotwiczone na przykład czterdzieści lat albo trzydzieści, jednym spotkaniem nie załatwicie sprawy. A jeśli tak do tego podchodzicie, no to jest tak naprawdę czysta naiwność, tak? Więc weźcie sobie to do serca, dlatego że syndromy takie, że jeśli już nie odczuwacie przyjemności żadnej, trudno wam znaleźć, odnaleźć tą przyjemność, trudno odnaleźć wam radość życia, boicie się wychodzić z domu, ludzie są źli, wszyscy was wkurzają, jesteście ogromnie przemęczeni. No to to już są bardzo poważne syndromy. Tak dzisiaj klientce powiedziałam, za rok to już będziesz miała myśli samobójcze. Może nawet wcześniej. Hmm? Okej?
Więc jeśli są już takie, macie takie e, symptomy w, w, u siebie, no to to już naprawdę jest poważnie i szukajcie jakby pomocy. No myślę, że to nie jednorazowym w totalnej biologii, jednym spotkaniem, bo też nawet niedawno miałam i miałam trochę takiego kaca, że e, czasami mam kaca też moralnego, że ktoś przychodzi, płaci sześćset złotych, a ja mówię, no tutaj jest potrzebna psychoterapia. No jasne, że czasami robię ćwiczenia, staram się dawać jakieś narzędzia, ale to już jest poważny problem, który wymaga po prostu regularnej pracy. Czasem na rok, czasem na dwa, tak? Ale najgorsze moim zdaniem w takich przypadkach jest skakanie z kwiatka na kwiatek, czyli z jednego tutaj trochę od jednego terapeuty, tu od drugiego terapeuty, tu od trzeciego terapeuty, tak? Musicie się osadzić. Musicie osadzić się z kimś, gdzie wy, tak, ty, twój mózg, twoje ciało będziecie czuć się bezpiecznie, tak? Okej? To jest ważne, bo czasami ktoś mówi, no dobra, mam przyjaciółkę, z którą mogę się wygadać, ale to nie jest to samo. To jest zupełnie coś innego, tak? Albo poradzę sobie sama. No nie, bo w stosunku do samego siebie nie jest się obiektywnym, tak? Więc no tutaj bardzo was proszę, abyście sobie to wzięli do serca. Nie wiem, trochę mnie tu słońce razi. Tak? Więc yy, no myślę, że to, to jest bardzo ważne przy takich stanach, zwłaszcza też pamiętajcie, że jeśli te stany dotyczą waszych dzieci, yy, czyli takie depresje, samookaleczenia, taki bezsens, nie, od, brak odczuwania tej radości, yy, zamykania się dziecka w pokoju, tak? No to też jakby tutaj są dwie jakby te drogi, czyli dziecko do psychologa dziecięcego, a wy też pracujecie nad sobą, tak? To jest bardzo ważne, to musi iść zawsze dwutorowo, tak? Bo co z tego, że dziecko zrobi robotę ze sobą, a rodzic tak naprawdę będzie bez zmian, czyli za jakiś czas wróci do tego, yy, będzie wracało do, będziecie wracali do tych samych zachowań, czyli u dziecka znowu się uaktywni ten stan emocjonalny, który był, nie? Bo tam często będzie się rodziło to z bezsilności na przykład. Okej? Tak chciałam dzisiaj nagrać, właśnie zaraz idę wysyłać linki, bo dzisiaj są warsztaty właśnie Uwolnij Złość. Eee, tak, dzisiaj zaczynamy ten cykl, więc jak ktoś jeszcze jest w potrzebie, to może się zapisać ostatni dzwonek. Ale tak bardzo właśnie chciałam to zaznaczyć, że pamiętajcie, że praca z drugim człowiekiem jest cholernie ważna. Nie, że warsztaty warsztatami, kursy kursami. Czasami ten psychiatra chwilowo jest potrzebny, bez dwóch zdań i tu żadne suplementy nie, nie, nie pomogą, ale też po prostu nie bójcie się, pamiętajcie, że zawsze jest szansa na wyjście i do dobrego życia, ale tutaj trzeba czasami działać z, z kilku stron, no i trzeba tej odwagi, tak? Odwagi przede wszystkim stanąć w prawdzie, jak jest, wyjść z tego poczucia wstydu, poczucia winy, który bardzo często zakotwicza, tak? Bardzo często. Ten wstyd z reguły jest, jak on jest bardzo mocno silny, no to tam będą ogromne jakby uniki, chęć schowania się i tak dalej, nie? Że coś mi nie wyszło, coś mi nie poszło. Dobra? Macie do tego pytania, do tego, co powiedziałam? Jak nie, to zapisuję. Myślę, że też udostępnię to yy, na YouTubie. Hmm? Jak to jest z wami?
Zosia Samosia? Czy jednak szukacie tej pomocy regularnej i potraficie, yy, mać, potraficie ufać, bo to też jest bardzo ważne, nie? Żeby ufać. Ale też oczywiście nigdy się nie poddawajcie, bo to jest tak ważne, yy, żeby ten układ nerwowy dobrze się czuł z daną osobą. Nie? Będzie się czuł wtedy, kiedy jesteście w stanie puścić ten cały ładunek emocjonalny. Ja nieraz właśnie miałam też konsultację, że albo to, to, że ktoś płacze, to jest normalne, ale na przykład miałam takie klientki, gdzie na przykład ktoś przez każde, nie wiem, cztery spotkania, pięć, ciało się cały czas dygotało, się trzęsło, nie? Wszelkie drżenia, yy, zwłaszcza cały czas, no to to też ten układ nerwowy się uspokaja, nie? Bo ktoś czuje się bezpiecznie, ktoś nie jest sam, tak? Więc to też jest bardzo ważne. U mnie zależy, jaki etap w życiu, raz jestem Zosia Samosia, raz proszę o pomoc. To jest oczywiste, to nie jest w każdej materii. I bardziej jeśli jesteśmy osadzeni, wiemy, czy sobie poradzimy, bo to jest ta dojrzałość i to jest ta dojrzałość osoby dorosłej. Czyli ty wiesz, że w tym temacie sobie dam radę, ale będą tematy, kiedy ja muszę prosić o pomoc. I to jest bardzo jakby, to jest ta kwestia dojrzała. Pamiętajcie, że wtedy, kiedy dziecko było niezauważone za małego, a potem jest osobą dorosłą, no to ono się boi prosić o pomoc, bo widocznie za dziecka ta pomoc była odrzucana albo niewidoczna, albo ktoś próbował, no ale jej nie, nie otrzymywał, tak? Więc tutaj też osoba już dorosła jest w stanie sobie bardzo mocno to wyważyć, nie? Najgorsze właśnie jest wtedy, kiedy w ogóle ktoś nie chce prosić, nie lubi prosić, nie wstydzi się tego. Ogólnie wstyd to wiecie, że jest bardzo taką niską emocją, która będzie prowadziła właśnie do stanów depresyjnych i to na bardzo mocnym poziomie takiej, tak? Więc tutaj trzeba z tego wychodzić. No bo wstyd tak naprawdę, zobaczcie, wstyd jest też takim schowaniem się, ukryciem, nie? Więc to też ważne, żeby z tego wyjść. Dobra, chciałam to nagrać i zapisuję, więc pamiętajcie, że no, totalna biologia jest super, ale tutaj regularna praca, ja uwielbiam, zawsze uwielbiam też, powiem wam, tylko uwielbiam, jak ktoś mi przychodzi po warsztatach, które mam dostępne, ktoś przychodzi mi po psychoterapii, dlatego że ta praca wtedy jest dla mnie zdecydowanie łatwiejsza, szybkie są, bardzo szybko są uwolnienia, dam zadanie, z reguły po jednej konsultacji no są efekty, ale no jak ktoś mi przychodzi ogromnie zamrożony, no to to, no, no to, to jest taką pracę, no ona jest na półtora rok, e, tak, no i też miałam takie konsultacje, jestem w stanie jakby pomóc, no ale to też, to zależy też już od też, no, siły tego tak naprawdę, bo jak jest potrzebna czasami pomoc psychiatryczna, no to nie, nie zmienię i ja myślę, że już mam na tyle, mogę oceniać, kiedy mogę, kiedy nie mogę, że to jest takie zdrowo rozsądkowe, tak, więc też nie bójcie się czasami tych leków, bo one po prostu są potrzebne, a im szybciej się zareaguje, tym krócej się je bierze, po prostu tak jest, nie? Trzymajcie się. Jak ktoś chce dzisiaj jeszcze dołączyć do Uwolnij Złość, no to wejdźcie na stronę, zresztą chyba zaraz jeszcze link dam. Trzymajcie się ciepło, u mnie mega gorąco. Do zobaczenia. Pa!